Czy życie bez ślubu zawsze jest grzechem? To pytanie budzi ogromne emocje. Dla jednych Kościół jest bezlitosnym sędzią potępiającym życie na kocią łapę, dla innych ostatnią instytucją broniącą moralnych granic. Prawda leży pośrodku i jest mniej wygodna dla obu stron. Kościół nie naucza, że samo życie bez ślubu to grzech. Można żyć samotnie, być zaręczonym, wdowcem czy w związku niesakramentalnym i nie popełnia się przez to grzechu. Grzech zawsze dotyczy konkretnego czynu, nie stanu cywilnego. Problem pojawia się, gdy życie bez ślubu oznacza współżycie seksualne. Tu Kościół jest jednoznaczny. Akty seksualne są moralnie dopuszczalne wyłącznie w małżeństwie, trwałym związku mężczyzny i kobiety otwartym na życie. KKK 2353. Współżycie poza małżeństwem to cudzołóstwo lub nierząd. Jednak nie każdy taki związek automatycznie oznacza grzech ciężki. Wymaga to trzech warunków: poważna materia, pełna świadomość i dobrowolna zgoda. Papież Franciszek podkreślał, że nie wolno utożsamiać obiektywnej sytuacji grzechu z subiektywną winą osoby. Osoby w stałych związkach niesakramentalnych, które współżyją, nie mogą przystępować do komunii, nie z kary, lecz z logiki sakramentalnej spójności, jak wyjaśniał święty Jan Paweł II w FamiliarisConsortio. Kościół wzywa jednak do towarzyszenia, cierpliwości i unikania pochopnych ocen. Miłość, nawet szczera, nie usprawiedliwia każdego czynu. W wizji katolickiej domaga się formy, zobowiązania i odpowiedzialności. Małżeństwo jest jej publicznym potwierdzeniem. Współżycie bez ślubu to sprzeczność między treścią a znakiem. Kościół nie redukuje człowieka do sfery seksualnej. Papież Franciszek ostrzega przed moralnością redukcyjną, która widzi grzech tylko w kwestiach cielesnych, ignorując egoizm czy brak miłości. Czy więc życie bez ślubu zawsze jest grzechem? Nie. Ale Kościół naucza, że seksualność ma swoje miejsce, a miłość wymaga decyzji, nie tylko deklaracji. Dlaczego Kościół nie błogosławi takich związków? Błogosławieństwo to uznanie, że relacja jest zgodna z wolą Boga i prowadzi ku dobru. Małżeństwo jest sakramentem, znakiem trwałego przymierza. Związek niesakramentalny nie ma tej treści, więc Kościół nie może go błogosławić, bo oznaczałoby to zrównanie go z sakramentem.
Jan Paweł II w FamiliarisConsortio jasno stwierdził, że relacje poza małżeństwem nie są moralnie uporządkowane. Franciszek podkreśla szacun i troskę duszpasterską, ale nie ma władzy błogosławić związków poza sakramentalnym porządkiem. To nie brak miłosierdzia, lecz wierność prawdzie. W świecie utożsamiającym miłość z emocją, Kościół przypomina, pełna miłość domaga się decyzji i formy, która wytrzyma próbę czasu. Co o tym myślicie? Zgadzacie się z takim spojrzeniem, czy uważacie je za przestarzałe? Napiszcie w komentarzach swoje zdanie. Chętnie poczytam i odpowiem. Jeśli film pomógł Wam lepiej zrozumieć temat, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał po więcej takich wyjaśnień. Do zobaczenia.